Kochani, dziś temat, który dotyka mnie na osobistym poziomie. Będę mówić o wieku. Obawiam się, że temat, który dziś poruszę, może doprowadzić do międzypokoleniowej wojny. Ja wiem, że ona i tak trwa, ale no nie chciałabym, żeby jednak się zaostrzyła, bo sama jestem niestety tak jakby pomiędzy, dlatego że urodziłam się w dziewięćdziesiątym piątym roku, co powoduje, że według większości jestem milenialsem, no ale takim, wiecie, nie do końca, co powoduje, że mogłabym określić się dumnym określeniem zillennial. Zasadniczo kwestia pokoleń to bullshit i mówię o tym raczej dość żartobliwie, ale wiecie, często spotykam się, szczególnie na TikToku, z millennialsami, self-described millennialsami, którzy mówią o tym, że wyglądam bardzo młodo. Jak idę do sklepu, to zawsze pytają mnie o dowód, na co dostaję tysiąc komentarzy. O, to nieprawda, tylko ci się wydaje. Tak naprawdę wyglądasz na trzydzieści pięć lat, które masz i nie wymyślaj. Oczywiście komentarze są pisane przez self-described Gen Z. No i tak toczy się ta walka milenialsów skazanych na porażkę, no bo część z nich wchodzi już w wiek średni versus to młodsze pokolenie, które nie chce dawać milenialsom tego przywileju bycia młodym i fajnym, tak jak Gen Z. No niestety. Oczywiście te wypowiedzi milenialsów podkreślające to, jak rzekomo młodo wyglądają, tak naprawdę mają sprawić, że wszyscy powiedzą tak, to prawda, to jest zachowanie z kategorii pick me girls. O, jestem <laughs> taka malutka, o, jestem taka młodziutka i rozumiem, że to może być bardzo cringe'owe i wkurzające dla osób, które tego słuchają. Ale postanowiłam, że ugryzę ten temat z trochę innego punktu widzenia, no bo może jednak milenialsi mają trochę racji.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
I może rzeczywiście wyglądają młodo, jak na swój wiek, a na pewno młodziej niż wyglądali ich rodzice czy dziadkowie, kiedy byli w ich wieku. Może to wcale nie jest jakiś wymysł.
Guess my age. Guess how old I am. It's my favorite little game to play. People never get it right. You'll never guess. What do you think? What do you think? How old do I look?
Um, fifty-seven.
People think I look fifteen, right? Isn't it crazy?
You're crazy.
I know, I know. I look really young. I've never gotten any filler or Botox or anything that those kids are getting these days. It's all natural. Can you believe it?
Yeah, I can believe it.
I mean, when I'm shopping, people always ask where my parents are when I get to the register. Bartenders always want to see my I D. When I'm at the airport traveling internationally, they always want to see my passport to find out how old I am.
Oh, that's not...
I should drop like a skincare routine, right? I mean, all my comments on social media are always asking me for one.
You don't even look like you've heard of the internet.
I don't even do anything special. I mean, my secret, just soap and water. <laughs>
Yeah, we can tell.
See me grabbing on my toolie. She told me smack on.
You see these two guys right here? They were seventeen years old. This guy was forty-five, he was twenty-one, these two were twenty-three, and she was forty-four, which begs the question, why did people used to look so old? Feels like every year a picture or video goes viral online, which has people asking the question, did people used to look older than they do today? And I mean, the answer is yes. These two were supposed to be forty-five years old in this picture, and this is what a forty-five-year-old looks like today.
Have you noticed how millennials don't seem to be aging quite like the generations before? I have a theory about this. First of all, I'm almost forty and I get told all the time that I don't look my age. What if I do look my age. What if what we're used to seeing as normal aging is actually the result of patriarchal oppression and the literal draining of life force energy from women? What if what we're used to seeing as normal aging is because women are exhausted? They've had their feminine energy literally crushed and stifled. What if this new youthfulness that we're starting to see is because women are pushing back and taking up space? And what if the reason that I don't look forty, what we're used to looking forty, is because I have protected my energy. I've protected my energy by remaining single and celibate. I don't give my energy away. And I'm very adamant around, about not having people around me who drain me.
No bo myślę, że wiele osób w moim przedziale wiekowym, kiedy otwiera albumy rodzinne i patrzy na zdjęcia swoich rodziców czy dziadków z ich młodości, no to zauważa, że kurczę, ci ludzie naprawdę wcale nie wyglądali na te dwadzieścia osiem, trzydzieści czy trzydzieści pięć lat. Z naszej perspektywy wyglądali dużo starzej. No cóż, musimy wziąć pod uwagę, że widzimy tam zdjęcia osób, które nie używały S P F-ów i które raczej niekoniecznie dbały o swoją dietę, bo nie bardzo wiedziały, jak to robić i często nie miały takich ekonomicznych możliwości. Nie wiedzieli też o tym, jaki rodzaj ćwiczeń i ogólnego lifestyle'u będzie najbardziej korzystny dla zdrowia i zachowania tej młodości. Ale może wcale nie chodzi tylko o te zabiegi, a o dojrzewanie naszego mózgu.
Brain development, zero to three, and adolescence, which is nine to twenty-five. We know that it starts earlier and ends later than we ever thought before. And we know nine to twenty-five.
Nine to twenty-five.
Pre-adolescence is nine to thirteen.
Okay.
Middle adolescence is fourteen to eighteen, and late adolescence is eighteen to twenty-five. And we know in that period, the part of the brain called the prefrontal cortex does not finish developing until twenty-five. We always knew it, but we couldn't prove it until we had technology. So
And what's the technology that's made it provable?
F M R Is, where you can actually see the activity of the brain and you can see the development of the brain and you can see that the certain parts of the brain are discrepant in development in adolescence, meaning certain parts of the brain develop faster than other parts of the brain. And the part of the brain that really gives us uh, emotional regulation and balance and helps us to deal with adversity and stress is, is the prefrontal cortex. And so that's not fully developed till twenty-five.
Naukowcy jakiś czas temu odkryli coś, co milenialsi przyjęli z ogromnym entuzjazmem. Mianowicie rozwój naszego mózgu, dojrzewanie naszego mózgu tak naprawdę kończy się około dwudziestego piątego roku życia. Więc do tego czasu we are just babies. Boże, ew. Ach, nieważne. Są nawet tacy naukowcy, którzy sugerują, że powinniśmy uznawać, że nastoletniość kończy się około dwudziestego piątego roku życia. Czyli rzeczywiście to nie jest tak, że nam się tylko wydaje, że udajemy dorosłych. Naprawdę tak jest. My wciąż jesteśmy jeszcze dzieciakami. No niestety nie chcę was rozczarowywać, ale jednak jest zasadnicza różnica pomiędzy rozwojem neurologicznym i dojrzewaniem mózgu, a na przykład produkcją kolagenu. Niestety, ale proces starzenia się naszej skóry rozpoczyna się dosyć wcześnie. A więc jesteśmy po prostu niemądrymi dziećmi w starzejącej się skórze.
Hmm, przykra sprawa, ale tak już jest. Czy wiesz, że ty też możesz pomóc mi rozwijać ten kanał? Już teraz wejdź na patronite kropka pl slash domagorajek i sprawdź, jakie dodatki dla ciebie przygotowałam. To między innymi dostęp do zamkniętej grupy, możliwość sugerowania tematów, czy dodatkowe filmy dostępne jedynie dla patronów. Możesz też postawić mi kawkę na buy coffee kropka to lub kliknąć wesprzyj pod tym filmem i zacząć korzystać między innymi z customowych emotikonek. Dziękuję za uwagę, a teraz wracamy do filmu. Oczywiście, jeżeli porównamy sobie zdjęcia współczesnych trzydziesto-czterdziestolatków z trzydziesto-czterdziestolatkami z lat osiemdziesiątych, zauważymy znaczące różnice. Niestety nie oznacza to, że biologicznie starzejemy się wolniej.
Perhaps you can help me with a problem. I'd like your advice, Jim.
My advice?
Yes, I've got quite a serious problem. There are a great many young people in the school, Jim. Each is an individual, but in one important way, they're all alike. They're all growing up.
Is that the problem, Mister Edmonds?
Yes, growing up is a problem. Because, well, I remember one time I watched some of the boys play ball. You've probably seen it too. The boys were all about your age. In years, they're young men. But sometimes in their behavior,
They act like children?
that's it. The boy batting struck out, and what a fuss he made. He was a young man in years, but the way he behaved was more in keeping with a five-year-old. When you see a child do the same thing, you think, oh, well, he'll grow up sometime. But at fifteen or sixteen, this boy was still reacting the same way. He was still showing violent temper when little things went wrong for him. So the question is, why doesn't he grow up?
To, co wpływa na zmiany w naszym wyglądzie, to oczywiście rozwój opieki zdrowotnej. Przynajmniej w teorii odżywiamy się lepiej, chociaż patrząc na to, ile energoli piją starsi Gen Z, milenialsi, to nie byłabym wcale taka pewna. No i wiemy też dużo więcej na temat szkodliwości słońca, używamy kremów z S P F-em. Poza tym żyjemy w czasach, w których normy społeczne nieco się rozluźniły, no i kiedy zobaczymy czterdziestolatka w czapce z daszkiem, to nie wyślemy go od razu na oddział psychiatryczny. Są nawet takie miejsca w Polsce, gdzie pięćdziesięciolatka może nosić spódnicę przed kolano i również nie zostanie spalana na stosie. Na naszych lękach związanych ze starzeniem się wyrósł przeogromny, miliardowy przemysł kosmetyczny. Zupełnie normalne jest to, że nastolatki czy młode kobiety, a także mężczyźni mają wieloetapowe skincare routines. Dwudziestokilkulatka robiąca sobie botoks tak naprawdę nie jest to już nic dziwnego. I tak naprawdę jako pokolenie spędzamy znacznie więcej czasu przejmując się naszym wyglądem w kontekście starzenia się i używając mnóstwo przedziwnych substancji po to, żeby spowolnić czy zatrzymać niektóre procesy. Częściowo oczywiście są to chwyty marketingowe, no a częściowo to może jednak działa.
I just noticed that TikTok added a new enhance button right here, so I'm gonna check it out. Here's my face beforehand.
Poza tym w ostatnich latach bardzo mocno zmieniło się postrzeganie nas samych. Patrzymy na siebie przez pryzmat filtrów w social mediach i w bardzo skastomizowany, wygładzony, perfekcyjny sposób. Często dużo łatwiej jest nam rozpoznać samych siebie, kiedy widzimy siebie w przedniej kamerce telefonu, niż kiedy patrzymy na zdjęcie, które ktoś nam zrobił. To wszystko wpływa na zmianę percepcji naszego wyglądu, no i często na zaburzenia w tym zakresie. No bo tak mocno analizujemy i skupiamy się na tym, jak wyglądamy, że w pewnym momencie naprawdę już sami nie wiemy, jaka jest prawda. No a jednocześnie, czy chcemy, czy nie, zaczynamy coraz mocniej skupiać się na tym, co w nas nie takie. No bo możliwości porównań są po prostu nieskończone. Nie porównujemy się już tylko do tej ładnej koleżanki ze szkoły, a do milionów dubajskich modelek. Postrzeganie osób jako młodszych lub starszych to nie tylko kwestia samej urody czy wyglądu naszego ciała. To także kwestia mody. Teraz zupełnie normalne jest noszenie sportowych ubrań czy krótkich ubrań przez osoby w wieku średnim i starszym. A przecież jeszcze nie tak dawno nawet noszenie bardziej jaskrawych kolorów przez kobietę po pięćdziesiątce było w niektórych środowiskach uznawane za coś oburzającego i gorszącego. Tak więc obecnie, mając większe możliwości personalizacji, dopasowywania swojego stylu do tego, co nam się naprawdę podoba, jesteśmy w stanie często wyglądać pewnie radośniej. Jesteśmy może szczęśliwsi z tym, w jaki sposób się prezentujemy światu, a to też wpływa na to, że będziemy wyglądać na młodszych. Tak więc tak, prawdopodobnie, drogi milenialsie, wyglądasz młodziej niż twoi rodzice wyglądali, kiedy byli w twoim wieku. Oni statystycznie pewnie mieli już wtedy dwójkę dzieci, mieszkając w kawalerce, a ty przejmujesz się tym, że twój pies przez dwie godziny nie chciał zjeść smaczka. To ma pewnie jakiś wpływ na to, jak szybko starzeje się twoja skóra. Poza tym mam wrażenie, że w latach dziewięćdziesiątych ludzie naprawdę nie wiedzieli, że można pić wodę. Ludzie nawadniali się sagą.
Ale herbatka dobra.
Nowa, praktyczna torebka i ten sam doskonały smak. Saga to u nas rodzinne.
No i to no nie mogło mieć najlepszego wpływu na zdrowie ich skóry. Doskonale rozumiem obawy związane ze starzeniem się. Sama mam momenty, kiedy zaczynam myśleć o tym, że zbliżam się do trzydziestki i wydaje mi się, że to koniec świata. Z drugiej jednak strony widzę coraz więcej przekazów mówiących o tym, że starzenie się to przywilej i jest mi to również bardzo bliskie. Myślę, że to kwestia funkcjonowania w takim kapitalistycznym świecie, w którym jednak nasz wygląd stanowi walutę i jest bardzo ważny. I nawet jeżeli chcemy w jakiś sposób się od tego odcinać i ignorować to, no to bywa to bardzo trudne, szczególnie kiedy Wchodzę sobie w social media i tak naprawdę na co drugim czy co trzecim TikToku widzę kolejne kosmetyki, które powinnam kupić i wtedy już będę wyglądać perfekcyjnie. Chciałabym umieć to ignorować, często mi to niestety nie wychodzi. Jednocześnie myślę sobie, że no, ludzie mają jakąś potrzebę estetyki i nie ma też nic złego w tym, że jeżeli postrzegają swój wygląd jako nie taki, no to że próbują w tym coś zmienić i poprawić. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zmienia się to w obsesję i kiedy tak naprawdę żaden kolejny zabieg czy kolejny kosmetyk nie jest w stanie zapewnić tego zadowolenia i spokoju z tym, jak wyglądamy. Oczywiście zdrowa samoocena nie powinna opierać się na tym, jak młodo wyglądasz. Ale wiem też, że efekt aureoli istnieje i młody, świeży wygląd sprawia, że ludzie postrzegają cię i traktują cię lepiej, niestety. Dlatego, kochani, jeżeli chcecie poznać sekrety mojego niezwykłego, młodzieńczego wyglądu i chcecie dowiedzieć się, jak to zrobić, żeby zawsze pytali was o dowód w sklepie, no to możecie zasubskrybować. Dzięki, pa!
So don't you worry about me. I won't let you take me home. Leave your number on my phone. Don't worry about me. Don't worry about me. So don't you worry about me. I can carry myself home, 'cause I got it on my own. So don't you worry about me. I won't let you take me home. Leave your number on my phone. Don't worry about me.